Rynek trzody chlewnej to ciągła ruletka. Długo utrzymujący się trend niskiej ceny żywca zmienił się w tym roku diametralnie. Na europejskim rynku hodowli świń zauważamy szybko postępującą redukcję pogłowia. Zakup prosiąt do tuczu stanowi duże wyzwanie, a ceny zwalają z nóg niejednego producenta świń w cyklu otwartym. Wszystko to wpływa na decyzję producentów tuczników o zamknięciu cyklu produkcyjnego i budowie chlewni dla loch. Dzięki temu zyskują bezpieczeństwo dostępności prosiąt oraz przewidywalność procesu produkcyjnego, który całkowicie znajduje się pod kontrolą hodowcy. Wśród hodowców, którzy postanowili zamknąć cykl produkcyjny, znaleźli się państwo Gajdowie, decydując się na genetykę Choice jako pewnika optymalnej produkcji nie wymagającej nadzwyczajnych nakładów pracy.
Andrzej Gajda, Łukasz Gajda i wnuk Michał Gajda. Znajdujemy się w miejscowości Siedlanów, gmina Radzyń Podlaski.
Tucz rozpoczęliśmy w 2007 roku, budując i rozwijając pierwszą chlewnię, która powstała jeszcze przed tym, jak zaczęliśmy wszystko rozwijać. Od 2012 roku powstała kolejna chlewnia i od tamtego roku już jesteśmy producentem swoich prosiąt.
Przedtemśmy tuczyli tylko i wyłącznie, kupowaliśmy prosiaki. Doszliśmy do wniosku, że nie zostaje nam pieniążków nic z tego. Prosiaka kupić, no to wychodziło to, koszty są. A ze swoim prosiakiem, jak wyprodukujemy, to albo zarobimy, ale na przykład nie stracimy. Pracy nie ma dużo więcej może, to jest praca, nie jest ciężka, no tylko trzeba dopatrzyć to po prostu. Przyjść na czas, wszystko musi być pod kontrolą praktycznie.
Z punktu widzenia hodowcy i będąc obserwatorem tego, co już się dzieje na rynku i jak zaczęliśmy współpracę, podjęliśmy ryzyko tego, że postawimy chlewnię do rozrodu. Widać efekty tego, jak dba. Jeżeli się zadba na czas i wszystko dopieszczone tak jak należy, no to wtedy już na tuczarni praktycznie pracy jest mało, ale jednak lochom trzeba poświęcić dużo więcej czasu niż tuczu otwartym. Widać wyniki na tuczniku. Zwracać trzeba uwagę u prosiaków na ich zdrowotność i zachowanie. W tej chwili, jeżeli chcemy zwrócić uwagę na tucznika, no to trzeba zwrócić też uwagę na paszę. Niestety nie oszukamy ich, dobro zawsze zwycięża. Na początek do przyzwyczajenia prosiaków do odpasu używamy paszy, którą kupujemy, a później po 2 tygodniach już przerzucamy ich na własną paszę, którą produkujemy w naszym gospodarstwie. W chwili obecnej znajdujemy się na porodówce. Porodówka liczy 10 kojców porodowych. Pierwsza locha urodziła się dzisiaj z wynikiem 19 sztuk żywych. Od kilku lat współpracujemy z firmą Choice. To bardzo dobre lochy. Jeżeli chodzi o Excellium, uważam, że bardzo dobry tucznik. Bardzo ładnie się prezentuje, no i jak widać efekty, dobrze jest rozwój jego.
Tu jeszcze chciałem pochwalić się, że mam następcę takiego, wnuka, który też się zajmuje tym i bardzo o to dobrze dba. Także ja mogę odjechać z domu, on kilka godzin zawsze dopilnuje.